Cześć, witam wszystkich sympatyków bonsai niwaki. Zapraszam Was na kolejny film z serii Jak tworzę bonsai. W tym odcinku przedstawię Wam tego oto pięciornika. Drzewko wykopane wczoraj za zgodą właściciela. <laughs> dwadzieścia lat temu około, wkopany do ogrodu. Rósł sobie swobodnie na dzikusa. Spróbujemy odsłonić to, co tygryski lubią najbardziej. Sprawdzimy, jaką ma nasadę. Wyeliminujemy tą starą ziemię, no i wrzucimy do mieszanki nieorganicznej. Także zaczynamy. Tak, może na początek troszeczkę z bliska zobaczymy, jak to drzewko wygląda. Tutaj na dzień dobry to wszystko trzeba wyeliminować. Niektóre gałęzie tutaj już suche, martwe, także to również wytniemy. Natomiast stopniowo, krok po kroku będziemy odkrywać tę oto nasadę. Zobaczymy, jak to wszystko tam wygląda. Pojawiają się tutaj już zielone listki, także super moment, żeby rozpocząć pracę na korzeniach. Pokażę Wam jeszcze, jak to wygląda z tej oto strony. Tak, te wszystkie chwasty to wiadomo. No, jestem ciekaw. To jest właśnie fajne w bonsai yamadori, że możemy właśnie odkryć coś niebywałego. W pierwszej kolejności wytniemy te wszystkie suche tutaj gałęzie. Po pozyskaniu rośliny z gruntu czy to z ogrodu staram się jak najwięcej utrzymać tych gałęzi, na których mogą pojawić się e, liście. Jest to niezwykle ważne, bo przecież to jest jasne, że to liście e, spowodują, że cokolwiek z tym drzewem, z tym krzewem będzie się działo. To znaczy nastąpią, nastąpi proces fotosyntezy, po prostu roślina będzie mogła żyć. A co za tym idzie, również pojawią się korzenie. W tym momencie usuniemy wszystkie, e, wszystkie zbędne grube korzenie oraz oczywiście w miarę możliwości postaramy się wyeliminować tą rodzimą ziemię, zostawiając jak najwięcej tych korzeni drobnych. Przyznam się szczerze, że pierwszy raz pracuję na pięciorniku, który został pozyskany z ogrodu, także zobaczymy, jak te korzenie wyglądają, jak to wszystko tam w środku przebiega. Zapraszam Cię na wspólną eksplorację tej oto roślinki.
Najważniejsze to teraz będzie o tego wszystkie, wszystkie tego typu rzeczy wyeliminować. No i tak jak już się powtarzam, rozczesać tą bryłę korzeniową. Także troszeczkę to potrwa. Postawię Was tutaj obok, żebyście mogli mnie obserwować, patrzeć na ręce i komentować. Podczas wycinania suchych gałęzi trzeba wiedzieć, które są suche, a które są <laughs> żywe. W tym wypadku widzę, że tą gałąź podczas pozyskiwania troszeczkę naruszyłem. No i niestety było ciemno, nie zauważyłem, a kurczę, bardzo fajny ruch tutaj tej gałęzi. Mogło być to naprawdę ciekawe. Zobaczymy, spróbujemy ją uratować. Natomiast zobaczymy, czy ona jest żywa. W jaki sposób zobaczyć, sprawdzić, czy gałązka jest żywa? No po prostu ta, która ci się wydaje, że jest żywa, ucinamy. No i sprawdzamy, czy jest zielona. Dodatkowo po pąkach można zobaczyć, czy się obudziły. Dlatego ważne jest, że gdy przesadzasz roślinę, to czekasz na te nabrzmiałe pąki. Czekasz na ten moment, kiedy ta roślina już się budzi. Dodatkowo jest to bardzo ważna sprawa. Po pierwsze, dlatego, że roślina rozpędzona bardzo dużo błędów potrafi wybaczyć podczas pozyskiwania i przesadzania. Oraz druga sprawa jest taka, że po prostu wiesz, w jakim stopniu roślina jest żywa albo martwa. A mianowicie, jeżeli po zimowaniu coś się zdarzyło, że ta roślina się nie obudziła w pełni, no to już wtedy wiesz, na co możesz sobie pozwolić i w jakim stopniu redukować na przykład bryłę korzeniową. Dodatkowo, jeżeli zobaczysz, że po zdarciu kory tkanka pod spodem jest zielona, może to oznaczać, to znaczy na pewno, to oznacza, że gałązka jest żywa. Jeżeli jest brązowa lub biała, no to już nie za ciekawa sytuacja. W tym wypadku ta gałązka jest żywa. Dodatkowo widać tutaj malutkie pączki. Jest to dobry znak, że jest wszystko ok. Z grubsza tutaj wytnę te, które uważam, które mi się za bardzo nie podobają i krzyżują. Ewentualnie mała tam jeszcze cięcie na trzy pąki. Tak. Wszystkie te pionowe w górę, które za bardzo by mi nie pasowały, to też ucinam, ale na tym etapie nie formuję poprzez cięcie tej rośliny, tylko usuwam te bardziej krzyżujące się czy mocno przeszkadzające sobie gałązki. Musisz również pamiętać, że przy pozyskaniu takiej rośliny, ogólnie przy pozyskiwaniu rośliny z przyrody, ważne jest, aby jak najwięcej tych gałęzi zostawić.
bo dzięki temu te nowe liście, które się pojawią na gałęziach, rośliny mogą odżywić. Mówi się, że powinno się utrzymać jakby równowagę ilości zieleni, a ilości z ilością, jakby wolumenem, objętością bryły korzeniowej. Jest to z jednej strony prawda, natomiast ze swojego doświadczenia wiem, że im więcej zostawisz na przykład zieleni na iglakach, na przykład sośnie przy pozyskiwaniu, albo im więcej zostawisz zieleni na przykład na modrzewiu, tym lepiej reaguje taka roślina na stres związany z pozyskaniem. Także to trzeba znaleźć po prostu ten balans mocy. <laughs> Na szybko tutaj poprzycinam te jakieś, które się mocno krzyżują i przejdziemy już do odkrywania, bo tak naprawdę wówczas będziemy mogli się zastanowić, które do końca te gałęzie wyciąć, a które nie wyciąć. Te najbardziej suche, które widzę, że łamią się w palcach. Pięciornik ma bardzo fajną korę. Fajnie się tak łuska. Można ją delikatnie zdjąć, ale też bez przesady, bo to pewnego rodzaju jego atut, znak rozpoznawczy, tudzież walor. Tak, jakieś te większe, grubsze, o tu jest na przykład gruby, to wytniemy, ale do tego potrzebujemy większe cęgi. Jak widzicie, różnica zacna albo znaczna. <laughs> Te już cęgi się troszeczkę wyeksploatowały przy cięciu większych gałęzi na niwaki. Bardzo mocno się wygięły. Musiałem delikatnie tam podpiłować, z wyniku czego te ramiona bardzo blisko siebie się dotykają i niefajnie się też nimi pracuje. No ale jak się nie ma co się lubi, to się lubi co się ma. To wycinamy. Wytniemy w połowie. Opala. To jest też taki gruby. Opala. Te jakieś ułamane przy pozyskiwaniu. Jakieś takie bardzo proste, odci- <laughs> proste odcinki, stare, to wycinamy tutaj wszystkie mocne. Najważniejsze jest teraz, żeby po pozyskaniu roślina odzyskała ten swój wigor. Pozwoli jej to ilość pozostawionej zieleni, no ale te gałązki nie mogą się tak krzyżować jak tutaj, bo po prostu zacienione zaczną obumierać, tak jak tutaj. Także, no ale żeby cokolwiek zrobić z tą rośliną, to spróbujemy ją otworzyć w pierwszej kolejności.
Tak, rozgarniając bryłę korzeniową, odkrywając nasady pnia, pracujemy w ten sposób, że od wewnątrz, środka tej bryły, środka drzewa, na zewnątrz wygrzebujemy ziemię. Tu już się pojawiają drobne korzenie z tego oto pięciornika. Także stopniowo spróbujemy się dostać. Ta gałąź bardzo fajna, niestety została w połowie kiedyś dawno temu ułamana, ale jakoś żyje. Spróbujemy ją uratować. Tak, te wszystkie jakieś zanieczyszczenia, to wszystko eliminujemy. Oj, może być perełka. Tak na wysokości pnia pojawiły się już jakieś korzenie, ale warto zejść głębiej, niżej, bo wydaje mi się, że tam może być coś ciekawszego. Powoli się pojawiają jakieś spróchniałe rzeczy. Na pewno tą bułę tutaj musimy wy-, <laughs> wyeliminować, żeby dostać się tam. Także troszkę pracy mnie czeka. O, to liście, kora stare. To wszystko się tu gromadziło i pojawiły się też korzenie. O, zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, dużo tutaj spróchniałego drewna. Musiał być kiedyś tutaj duży krzak. Także powolutku, stopniowo to trzeba eliminować, nożyczkami tutaj wycinać i starać się zejść niżej. Do zobaczenia za godzinę. <laughs> Eliminować tak, żeby odkryć poziom, nasadę na tym, na tej wysokości. Coraz ciekawiej to wygląda. Zobaczymy, czy nam się to nie rozleci podczas. Wydaje mi się, że to jest jedna roślina, ale co z tego wyjdzie? Zobaczymy.
Drzewko wstępnie zostało z ziemi wyczyszczone, także jeszcze bardziej się tam zadrążę. Natomiast yy, trafi do tej oto doniczki. Doniczka się doczekała, roślinka też. Od razu z gruntu trafi do fajnego ceramicznego pojemnika. Będzie petarda. <laughs> Czasami jak jakieś korzenie po prostu bardzo mocno wystają, a zależy nam na nich, żeby odżywiały roślinę, warto po prostu je przycisnąć i drutem tam zaczepić. Potem przy następnym przesadzaniu się ten defekt wyeliminuje, ale już będziemy mieli nowe korzenie w innym miejscu, w którym nam zależy, aby się pojawiły. Przy podlewaniu cały czas trzeba mieć z tyłu głowy fakt, że tu jest po prostu mniej korzeni i te korzenie będą w tym nowym substracie, natomiast w środku jest, są korzenie w rodzimej glebie. Także z tej strony substrat będzie o wiele szybciej wysychał, aniżeli tutaj w środku, dlatego przy pielęgnacji tej rośliny trzeba będzie uważać, aby częściej podlewać zewnętrzną krawędź tego bonsai, aniżeli środek. Jest to bardzo ważne, aby nie podlewać całej bryły korzeniowej równomiernie, ponieważ podlewamy korzenie, które wyrastają w innym środowisku w ten sam sposób, a to nie jest e, dobre. Stopniowo będziemy eliminować właśnie rodzimą ziemię na poczet właśnie substratu nieorganicznego, podłoża, ale to powolutku. Tak, najpierw wysypałem troszeczkę substratu naokoło. Teraz użyję gumowego młotka, który pomoże mi zagęścić substrat w tych pustych przestrzeniach. Sadzenie mamy już za sobą. Jak widzicie, drzewko trafiło do donicy no nieco płytszej, jak na początku widzieliśmy tą bryłę korzeniową.
Dobrze jest tak zrobić, ponieważ skupiamy się wówczas tylko na tych korzeniach, które wyrastają przy naszej nasadzie pnia, a je po prostu rozbudowujemy. Po co tracić energię drzewa, żeby po prostu budowało te korzenie w głębszej donicy, kiedy już wiemy, że możemy ją drzewko posadzić w takim płaskim pojemniku. Oczywiście bryła korzeniowa na to pozwalała. Bardzo dużo drobnych korzeni znajdowało się w miejscu, które wybrałem za nasadę. Stopniowo to będzie wysuszane, wymywane i wycinane. Natomiast teraz zostanie już pozostawione na razie w takiej formie. Teraz następny etap to po prostu położenie sfagnum. Starty, mech torfowiec na mokro tworzę taką kołderkę, dzięki której tworzy się warstwa, która ma bardzo dużo pozytywnych cech dla wzrostu naszej rośliny. Jedna bardzo pożyteczna cecha to taka, że podczas podlewania takiego drzewka nie wymywamy substratu z pomiędzy korzeni, które, na których nam zależy. Także pierwszy etap mamy za sobą, drzewka zostało już posadzone, sfagnum nałożone. Wydaje mi się, że o wiele lepiej wygląda niż wcześniej, gdy sobie rosło w gruncie i tak było skazane na <laughs> zagładę, także można powiedzieć, że uratowałem mu życie. Oczywiście, jeżeli podobał Ci się film, nie zapomnij o łapce w górę, subskrypcja mile widziana, wszystko zależy od Ciebie. Na koniec mam jeszcze dla Ciebie małą niespodziankę. Obejrzyj ten krótki film, który dla Ciebie przygotowałem. Znajdziesz tam bardzo ciekawą informację, która moim zdaniem jest dla Ciebie bardzo wartościowa. Także działamy, niech bonsai będzie z Tobą. Ciao! Zastanawia się, dlaczego Twoje bonsai tak słabo rośnie, dlaczego gubi liście, albo na przykład dlaczego tak słabo przyjmuje wodę. Otóż wszystko kwestia podłoża, w którym zostało posadzone. Zapraszam Cię więc na bezpłatne szkolenie, w którym opowiem krok po kroku, jak przesadzać bonsai, by rosło lepiej. Dodatkowo wspomnę o pewnej małej sztuczce, dzięki temu każde Twoje przesadzanie skończy się stuprocentowym sukcesem. Kliknij w link poniżej, by dowiedzieć się więcej.